No więc tak, jest noc. Dostałem zamówienie na dwieście kilo ziemniaków w południe i staram się to jakoś ogarnąć. Wpadłem na tyły, gdzie są brzuski i najładniejsze ziemniaki, co, co dowodzi ta taczka. Tylko trzy zorki, stąd, stąd do tamtąd, gdzie taczka stoi. Wykopane, jeszcze tu połowa została. Może zmieszczę. Rękawiczka. Zaraz meczyk i zaraz ma przyjść potężna ulewa. Trzeba się spieszyć, bo jutro już pewnie tego nie wykopię. Jest bardzo twardo z tej strony na polu niż z przodu, ale szybko się kopie. Najważniejsze, tu plon jest naprawdę fajny. Jak na bellarosa, to dopiero mówić ranomi z tej, i z tej strony. Tak więc tak to wygląda. Tornadika motyka. No. Spróbuję gdzieś znaleźć jakiś krzuk. Już się takie płaty wyorują, potężne gliny, grudy. Ale i ziemniory. O, ranomi. Ojej, nie zmieści mi się. Oj. Kurde, czego to jest ranomi z ziemniak? Co on tu robi? Ach. Ach. O, i tak to wygląda. O, w gryzonie podjadły ziemniaka. Ale to nic, będzie na frytki. O, kanacie. Metr. To by było na tyle. O, z wiosennych, znaczy jesiennych, coś, coś tam. Oj! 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 O kurde.